Nie jestem jeszcze przygotowana jako mama do tego, co mu mówić za jakiś czas. Każdy z nas decyduje, co czuje, nie? I ja nie krytykuję tego, bo ja też nie mówię, że ja nigdy nie pokażę go. Uważam po prostu, że każdy z nas powinien zadecydować, co dla tego dziecka będzie dobre. On istnieje w mojej sieci, dlatego że ja czasem pokazuję go, jak z nim spędzam czas, jak wychodzimy na plac zabaw, jak po prostu jesteśmy gdzieś na jakimś wyjeździe, to on się tam pojawia, bo ja uważam, że to jest bardzo duża część mojego życia, więc ciężko by mi było totalnie to wyautować i powodować, że on w ogóle nie istnieje, bo ja chcę, żeby ludzie wiedzieli, że on jest i że godzę tą rolę mamy z rolą przedsiębiorcy, bo uważam, że to jest właśnie też inspirujące. Po prostu zdecydowaliśmy się z mężem, że nie pokazujemy jego twarzy, jakby nie słychać tego, w jaki sposób on gdzieś tam wypowiada się i tak dalej, jakby chcemy to chronić jego prywatność, bo uważam, że on jest niezależny jednostką. Ja też chcę jak najlepiej dla Igiego, więc po prostu wiem, że na ten moment tego nie robię, nie zrobię. Nie wiem, jak będzie w przyszłości, bo może stwierdzi Igi w wieku 10 lat, że mama, robimy udział w jakiejś kampanii i pokaż mi na billboardach. Ja wiem, że dzisiaj jest różne podejście i ja to też szanuję, bo każdy ma różne, ale po prostu naszą decyzją jest taką, że on na ten moment nie jest jakby, nie chcę powiedzieć elementem, ale to nie jest osoba, która dzisiaj powinna pomagać mi zarabiać.